Nastała wiosna. Wraz z pierwszymi jej oznakami w gminie rozpoczęły się prace inwestycyjne. Przedstawiamy Państwu niektóre z inwestycji, jakie są lub będą realizowane w najbliższym czasie. W Myszkowicach trwają prace przy placu zabaw. Obiekt powstanie do końca kwietnia. Najmłodsi mieszkańcy sołectwa będą mogli do woli uprawiać harce na zestawie sprawnościowo-zabawowym, huśtawce, karuzeli czy też linarium. W Ośrodku Zdrowia w Sączowie już niebawem rozpocznie się remont. Odnowione zostaną pomieszczenia w górnej kondygnacji budynku. Remont polegać będzie na wydzieleniu z istniejących pomieszczeń dwóch nowych lokali dla repatriantów. Jak zapewniają pracownicy Urzędu Gminy, w drugiej połowie kwietnia zostanie podpisana umowa na realizację zadania. Na tym nie koniec inwestycji w gminie. Już po świętach rozpoczną się remonty na ulicy Ogrodowej w Twardowicach. Całkowity koszt przedsięwzięcia to 220 tysięcy złotych. Po zakończeniu roku szkolnego w Sączowie rozpoczną się prace na ulicy Cmentarnej. W ostatnich dniach ruszyły remonty nawierzchni, które ucierpiały podczas budowy autostrady. Ekipy drogowców pojawiły się na ulicach Bobrownik, Dobieszowic i Siemoni. Ponadto miejscowości Dobieszowice i Wymysłów wyglądają jak olbrzymi plac budowy. A wszystko to przez realizację budowy kanalizacji sanitarnej.